Cześć wszystkim! Dzisiaj zajmiemy się już przygotowaniem niektórych nasion na ogród. Będziemy sobie siać cebulę, seler, pora. Będziemy wysiewać. Również na koniec przesadzę kwiatki. Mam tu takie kwiatki, które już się nie mieszczą w doniczkach. Trzeba je przesadzić trochę do większych doniczek. Mam już tutaj przygotowane stanowisko. Mam dużą blachę. Pod spód od razu będzie jako podstawka. Mam już ziemię poprzynoszoną i takie tacki, większe, mniejsze, które będziemy wysiewać sobie osobno. Na przykład pora po jednym nasionku. Pokażę Wam również, jak już urosła mi begonia, którą ostatnio razem z Wami siałam. Tak się prezentuje begonia, którą ostatnio wysiewaliśmy. Jest już całkiem spora. Ten kolor akurat jest najładniejszy, najładniej zszedł, jest już największy. To już to jest różowy akurat kolor. Czerwony jest podobny, ale tak jak mówiłam, z tym białym nie byłam pewna. Jak na razie zaszło tylko na środku najwięcej. Jest dużo mniejsza, jest mniej tych nasionek. No mniej się wysiało, mniej było. Jest mniej, a no zobaczymy. Coś na pewno będzie z tego również. Tutaj mam tak przygotowany parapet podwyższony, przedłużony. Pod spodem, tak jak mówiłam, mam tacki. I tu już mam ziemię do wysiewu i do kwiatków, bo tak jak mówiłam, te dwa kwiatki sobie przesadzę na koniec. Potrzebują więcej miejsca. Taka duża blacha. Fajna, akurat będzie i tutaj na początek, żeby siać, a później jako podstawka pod kwiatki. Jedna duża, ale mam też takie mniejsze te, o tutaj zwykłe, również poprzynoszone. I przyniosłam sobie dużą doniczkę, w której zaraz przesypię sobie ziemię, żeby było mi lepiej brać. Dzisiaj mamy piękne słońce na dworze, także ja sobie musiałam tu trochę przysłonić, będę tak na pół oświetlona, bo mnie mocno w oczy razi słoneczko i dlatego właśnie też z tej strony już tutaj jest ten parapet, bo z tej strony naj, najlepiej słońce mamy i najładniej wszystko w tym pokoju rośnie, więc w tym pokoju od razu będziemy sieli, żeby się już z tym wszystkim nie nosić. Tak jak mówiłam, mam dzisiaj przygotowane kilka nasionek, mamy cebulę globo późną, zwykłą, mamy białą, mam przygotowany również dzisiaj seler do wysiewu, por wcześny, w tym roku postawiłam tylko na wcześny, w tamtym roku mieliśmy wcześny i późny. I ten wcześniejszy mi się bardziej podobał, On jest dłuższy, wyższy, Jakoś tak bardziej mi się podobało. W tym roku również chcę spróbować błakłażana, bo w tym jeszcze nie mieliśmy na ogrodzie. I takie pomidorki koktajlowe do doniczki, żeby sobie na parapet można było posadzić, postawić. <laughs> Także sobie też kilka nasionek spróbuję wysiać.
If I walk to the sea, maybe I never see, for I will fall into the light. Every time I try to breathe, the wind will rise and carry me. For I have loved and I have died. So I won't hold back, hold back. And you should know that, know that was never gone, just had regrets. Oh, no, oh, no. So I won't go back, go back. Oh, Lord, guide me to forget the time I lost. No regrets. The moonshine back again. When I drove down to Abyss, while I blame the world and lies, Lord, I shine right back. So I won't hold back, hold back. And you should know that, know that was never gone, just had regrets. Oh, no, oh, no. So I won't go back, go back. Oh, Lord, guide me to forget the time I lost. No regrets. Won't let me again.
You won't let me.
Paletki ziemią już sobie uzupełniłam i będziemy zaczynać od pora. I pora będę sobie wysiewać po jednym ziarenku do każdej.
If I walk to the sea, maybe I never see. For I will fall into the light. Every time I try to breathe, the wind will rise and carry me. For I have loved and I have died. So I won't hold back, hold back. And you should know that, know that was never gone, just had regrets. So I won't go back, go back. Oh, Lord, guide me to forget the time I lost, no regrets. Moonshine back.
Por mamy już posiane, już odstawione. Teraz bierzemy się za seler korzeniowy i za naciowy. Także zaczynamy. Seler również wysiewam do palety po jednym nasionku osobno.
Przy selerze już nie robię sobie dziurek na nasionka, tylko kładę po wierzchu na ziemi.
When I drove down to abyss, while I blame the world's neglect,
Nasionka już porozkładane, teraz zostało tylko je delikatnie poprzyduszać do ziemi. Podlejemy również spryskiwaczem i odstawimy na bok.
gonna shine right back. So I won't hold back, hold back. And you should know that, know that was never gone, just our regrets. Oh, oh, oh. So I won't go back, go back.
W taką mniejszą paletkę posiejemy sobie błakłażana i również posłużę się pincetą.
Got me to forget the time I lost. No regret. Won't let me,
I lecimy sobie dalej. Kolejna paletka. Wysiejemy sobie paprykę. To są nasionka zebrane z tamtego roku.
won't let me.
Ja to się dzisiaj chyba rozpłynę tutaj przy tym oknie. Tak grzeje, że już nie mogę. Ale cebulę mam już. Zaraz wlatuje kolejna cebula.
I lecimy z tym.
If I walk to the sea, maybe I never see, for I will fall into the light. Every time I try to breathe, the wind will rise and carry me, for I have loved and I have died. So I won't hold back, hold back. And you should know that, know that was never gone, just had regrets.
I tak, ja już wszystko posiałam na dzisiaj. Kwiatki przesadziłam, ale to już poza kamerą, bo kamera mi się rozładowała. To takie dzisiaj sianie, to takie trochę monotonna robota. Mozolna bardzo, powolna. Także sami zobaczycie, jak to wyglądało. A ja już Wam pokażę, jak to teraz wygląda. Mamy już wszystko poprzekrywane. Tutaj w takich pociastkach, pojemniczkach buraczki, swoje nasienie. Próbujemy, mam tu dziesięć, tylko dziesięć posianych. Zobaczymy, czy nam w ogóle to zejdzie nasienie. Lubczyk posiałam i bazylię. Tutaj w takich doniczkach mam po, po siedem włożyłam pomidorków koktajlowych. I tutaj już wszystko poprzekrywane. Same te paletki. I tak jak wcześniej Wam mówiłam, pokazywałam, cała paleta jest pora, druga jest cała selera, jest, większość jest seler korzeniowy, tylko tutaj pięć rządeczki mam selera naciowego. Tak. Później mamy tutaj taką paletkę cebuli białej. Tu już jest zwykła cebula. Tu dalej, co my tu mamy? Bo nie pamiętam, papryka. To jest papryka taka ta malutka. Ja ją bardziej wolę niż tu taką normalną. Jest fajna, dobra. Lepiej mi smakuje nawet, jeśli chodzi gdzieś do jakichś potraw. I na koniec tutaj bakłażan. I tak to się prezentuje. Tu już jest wszystko ponakrywane.
Żeby wszystko sobie ładnie schodziło. Także na dzisiaj to było tyle. Dzięki za wytrwałość. Pozdrawiam Was. Cześć.